Heja, ludzie i ludziska! Z tej strony Recek, witam was w kolejnym odcinku z serii Need for Speed Underground. I słuchajcie, to jest Toyota Celica, to jest taki sposób, w jaki wytuningowałem właśnie Toyotę Celicę tutaj i którą zamierzam sobie pomykać w tym odcinku. No cóż, powiem wam zupełnie szczerze, że strasznie mi tego auta brakuje. Znaczy, wiecie co, może wam popowiadam więcej podczas jakiegoś wyścigu. O, mamy jakiś wyścig, 3 okrążenia, także w sam raz. Okej. Mamy 500 dolców do wygrania i tam będzie prawdopodobnie z tego co czytam wyścig na jednego. Ale dobra, w każdym razie sytuacja się prezentuje mniej więcej w taki sposób, że Toyota Celica była autem, które no pojawiło się w pierwszym Undergroundzie, pojawiło się też w drugim Undergroundzie, potem, a już w późniejszych NFS-ach mi już tego auta tutaj zabrakło niestety. No i powiem wam generalnie szczerze, że no cóż, trochę szkoda, że go zabrakło, trochę smutno jest mi z tego powodu, że mi właśnie tego auta brakło, że go tutaj nie ma z nami właśnie w nowszych NFS-ach. A to dlatego, że no cóż, to jest całkiem fajne autko, całkiem przyzwoite, całkiem fajne i się tutaj, całkiem nieźle tutaj wygląda, no i no cóż, jak się wytuninguje, to to potem no też może całkiem fajnie wyglądać, no w sumie jak się wytuninguje, to rzeczywiście może fajnie wyglądać, bo to w sumie takie teraz to co powiedziałem, to takie trochę masło maślane i teraz straciłem panowanie nad moim samochodem, właściwie nie tyle co straciłem panowanie, tylko po prostu no stało się coś, co po prostu sprawiło, że się obróciłem i wyszły niefajne rzeczy generalnie. Ale dobra, może jakoś sobie lepiej usiądę i spróbuję dogonić tą Golfinę teraz w tym momencie. Ale okej, jeśli chodzi o to jak się Celica prowadzi, no to prowadzi się no cóż, prowadzi się póki co całkiem nie najgorzej. No fakt faktem mam tutaj napęd na przód i dobra, jakoś się tutaj udało uniknąć tego wszystkiego i no nie powiem, ale ta Golfina mi... Chciałem powiedzieć, że mi trochę odskoczyła, ale ją właśnie już wyprzedziłem w tym momencie, także no trochę moja teoria tutaj zatrzęsła się w posadach i o! Okej, takie coś mi... No dobra, nie pasuje mi jednak, chociaż chyba wyszedłem trochę lepiej na tym niż ta Golfina, bo ja przynajmniej nie zatrzymałem się nigdzie na żadnej przeszkodzie ani nic, także no... Jest K. Jest dobrze, to teraz tutaj tylko teraz, żeby... O, dobra, właśnie, o takie coś mi chodziło. Żeby tutaj nie popełnić jakiegoś durnego błędu. I okej, mamy czwóreczkę i... Trochę jeszcze sobie wdepniemy, a co żeby innego by zrobić? Trochę nitro zawsze więcej, trochę nitro zużytego zawsze się przyda. Ale okej, no tak jak mówiłem, no Celica prowadzi się póki co, no całkiem nie najgorzej, jest całkiem spoko tutaj, jeśli chodzi o właśnie prowadzenie się, nie jest jakoś mega tragicznie, chociaż no... Okej, nie no, w sumie jest dobrze tutaj z tego co widzę, tutaj jest całkiem elegancko. Nie narzekam jakoś specjalnie na prowadzenie tego wozu, no jeśli chodzi o prędkość maksymalną i przyspieszenie, no nie no, jeśli chodzi o przyspieszenie, no to jednak no...
No dobra, w sumie chyba nie jest tak źle. Chyba nie ma takiej tragedii, tak jakby coś mi się początkowo wydawało. Aczkolwiek no mam pewne tutaj obiekcje co do właśnie tutaj prędkości maksymalnej, w sensie, że nie wiem, mam wrażenie, że to jakby, nie wiem, nie chce się rozpędzać ci do tej prędkości maksymalnej albo coś w tym guście. Dobra, jeszcze trochę nitro wciśnijmy sobie i proszę bardzo, 200 na godzinę i powinniśmy z łatwością ten wyścig ukończyć. I nie powinien on być dla nas żadnym, ale to żadnym problemem. Także cieszy mnie to niezmiernie. I w sumie to się tak trochę zastanawiam, jak sobie to auto będzie radziło na drifcie, no. Jakby nie patrzeć, to jednak mamy tutaj ten napęd na przód, więc no tutaj może być z tym tematem różnie, jeśli chodzi właśnie o ten... Jeśli chodzi o driftowanie z autem napędem na przód. Także no zobaczymy. Ło! Spoilery drugi poziom! Ej, spoilery drugiego poziomu to ja chętnie przygarnę. Nie powiem, że nie. Okej, dawać mnie ten choice. Spoiler, ten nie, ten nie i dobra, co mi nam tutaj gra oferuje? Drag, okej, no niby to nie wygląda jakoś O, to już wygląda konkretniej. To już trochę konkretniej wygląda na Celicce. Dobra, na Celica to mi pasuje najbardziej to. Pasuje mi ten spoiler i w sumie to widzę, i w sumie z tego co widzę, to mi tutaj ten, reputacja się nie zmienia ani nic. Także no trochę mi smutno z tego powodu, że nie powiem, że nie. Nie no, ale ładnie się to prezentuje, no na pewno ładniej niż to, co miałem do tej pory, no. No przyznajcie, no, że ładnie się to prezentuje i w ogóle. Dobra, w sumie to i tak wam zostawiam ocenę tego wszystkiego. Okej, drag. Okej, to teraz mamy draga, powiadacie. No i co nas czeka w tym dragu? Właśnie, jak sobie Celica poradzi na dragu? Bo to jest też jeszcze podstawowe pytanie. Czy będzie jakoś, czy będzie dobrze, czy będzie źle? No się przekonamy, no mamy właśnie 240 SX-a, mamy Dodge Neona, mamy Forda Focusa. I musimy się strzelić idealnie w obroty i... No niby był tutaj perfekt z jednej strony, ale z drugiej strony... No nie wstrzeliłem się w to totalnie. I powiem wam, że no widzę, że będzie trochę niewesoło i... A, goddammit! Dobra, bieg niżej i... Kurczę, no powiem wam, że już chyba tego nie widzę. Już chyba tego specjalnie nie widzę, chociaż spróbuję dojechać, chociaż nie wiem, do jakoś prawie tak końca. I nie, niestety, ale tego nie widzę. No niestety, ale zaspałem na starcie, także no nie było szans na to, żeby się udało. Okej, i... Dawaj, dawaj, dawaj! I pięknie, perfekcik i... Dobra, teraz ten trzeci bieg trochę się nie udał i nie powiem, że nie. I... Nie! Nie! Ej, z tego co wiem, to ja chyba... Z tego co odkryłem na dragach, to chyba jeszcze ten, działa tutaj tunel aerodynamiczny, także może to nam niezmiernie mocno ułatwić tutaj zadanie wyprzedzenia tego 240 SX-a i... Dobra, spokojnie, spokojnie i... O, fuck! O, fuck, tego nie przewidziałem. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie i...
Dobra, jeszcze raz. I dawaj! Lecimy po całości. Kurde, ten Focus strasznie wyrwał teraz. Ten Ford Focus mi coś tak strasznie z tego co widzę wyrwał tutaj strasznie mocno do przodu i to powiem wam, że i trochę bardzo mocno nie pasuje tutaj właśnie ten fakt. Dobra, dawaj. To tylko głupi Focus. Damy radę go wyścignąć. Damy radę, damy radę, damy radę i no! Kurde, mogłem skakać! Dobra, to teraz trzeba będzie pamiętać, że tutaj jest ten pociąg. Że tutaj jest pociąg i trzeba na niego uważać i... Dobra, jedziemy. Trochę się silnik ogrzał nam tutaj i także no... Dawaj, jedziesz i... Chyba tym razem się uda. Chyba tym razem powinno się udać. Chyba tym razem powinno być dobrze. Okej, tylko teraz, żeby nie dać się wyprzedzić w durny sposób, ani nie popełnić jakiegoś karygodnego błędu. To by było naprawdę fajną opcją. Dobra, teraz tędy. Nie, tędy, tędy i skaczemy! No! Udało się. I pięknie. Trochę w cierpieniach, ale udało się nam tego draga ukończyć. Okej, Focus dojechał późno, 240 SX się też późno dojechał, a Neon w ogóle się rozwalił. Także no, cacy. Także jest K. Okej, 500 dolców. Nie! Nie, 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 nie! Ja przysiągłem sobie, że w tym odcinku będzie Celica. Nie! Acurę RSX chcieliście mi już dowalić. Naprawdę. Jak się to będzie prezentowało wszystko właśnie w ten, jeśli spojrzeć na Acurę RSX w porównaniu do Celiki, jak się to będzie prezentowało? No nie no, na pewno ładnie, ale z drugiej strony gorsze prowadzenie, ale znacznie większa prędkość maksymalna. I to już tutaj o dwa segmenty. Także to bardzo korci. To bardzo korci, ale dobra, zobaczmy, może ten. O, time trial.
Want another unique upgrade? I'll give you one, but first, you gotta win.
No pewnie, że chcę unikatowy upgrade. Mamy 2 minuty na dojechanie do mety. Ale dobra, zobaczymy. To, nie no, powiem wam tak, w tym odcinku przejdziemy się Celiką i zobaczymy, jak to sobie radzi ogólnie. Ale generalnie powiem wam, że na dragach to tak sobie radzi. Tak sobie to sobie radzi na dragach. Tyle wam powiem mniej więcej. Dobra, ciach. I dobra, jedziemy. Mamy 2 minuty na dojechanie do mety. I mam wrażenie, że chyba mi gra ucięła mniej więcej sekundę z tego czasu, także no, czuję się tak troszkę oszukany, także no, nie, może doczekam się jakiejś rekompensaty albo coś. Nie wiem, czy się doczekam w sumie, czy się nie doczekam. Ale w każdym razie, no, nie powiem, że właśnie tak jak powiedziałem, no, zostałem trochę oszukany i dobra. Jedziemy z tematem. I dobra, ciach, ciach. Okej, tu tędy, tu pyk, pyk i zwolnij, zwolnij, zwolnij. No fucking shit! No dlaczego? No nie blokuj się, nie blokuj się, nie blokuj się. Dobra, teraz kwestia dojechania do mety jedzie, stoi pod mocnym znakiem zapytania, także zrestartuję to.
Zrestartuję ten wyścig i spróbuję jeszcze raz przejechać, tylko tym razem trochę lepiej. No bo nie powiem, ale ten trafik mi się tak podstawił po prostu, że już... No ja osobiście nie widziałem już szansy na to, żeby dojechać do mety tak praktycznie idealnie i w ogóle, żeby chociaż w ogóle zdążyć dojechać do tej mety. To jest tutaj taka sporna kwestia, okej. Teraz tędy, pyk, na spokojnie, na spokojnie. Tu skrócikiem, proszę bardzo, jak ładniej teraz. Okej. I teraz udało się w miarę ten zakręt ładnie pokonać. I o to mi właśnie chodzi. Okej, to teraz tu pyk, tu pyk. Tutaj ciachu, ciach, tu pyk, koło placu budowy. I tutaj nas czeka znowu jeszcze ostry zakręt i czy się uda? Aj. No powiem wam teraz, że no prowadzenie tej Celiki prowadzeniem się nawet nie najgorsze, ale z drugiej strony no czasem mam wrażenie, że ta Celica chce się po prostu momentami wymknąć spod kontroli, że po prostu no nie chcę, żebym ją tak w 100% kontrolował, tylko chcę, żeby tak, no jakbym, nie wiem to wam powiedzieć, żeby ten... Żeby najzwyczajniej w świecie ona nie chce, żeby dać się prowadzić sobie, także no jest trochę smutno, jest trochę słabo wam powiem, że nie powiem, że nie. Okej, ale zobaczmy, może jakoś to damy radę, może jakoś się przemęczę do końca tego odcinka, no shit! Nie robi takich numerów Celica, no kurde! Dobra, jeszcze pół minuty do dojechania do mety, no. Fakt faktem, no to jest jeszcze trochę czasu, ale z drugiej strony, no... Teraz trochę powątpiewam w to, czy zdążę, ale muszę zdążyć, muszę mieć dobre myśli koniecznie tutaj, żeby ogarnąć coś w miarę fajnego, żeby tutaj dojechać i żeby mieć jeszcze jakąś rezerwę czasową. Dobra, 10 sekund. Myślicie, że zdążę? Trzymajcie kciuki, bądźcie dobrej myśli. Mówcie, że zdążę. Powiedzcie, że zdążę. Powiedzcie, że zdążę. No. No. Dobrze, trzymaliście kciuki. <laughs> Zdążyłem. Nawet mimo tego faila na początku. ABS Dynamics Vinyl, okej. Felgi! Felgi, powiadacie? Mam już odblokowane do tutaj nówki. Okej, tylko żeby chociaż widział coś, bo to auto jeździ jak głupie. Okej, ale widzę, że tutaj te felgi są niespecjalnie, dobra. Tutaj takie felgi też nie bardzo. Te felgi, no też nie specjalnie. O! O, dobra, biorę te. Dobra, biorę te felgi i ten. No i w sumie wiele reputacji mi to nie dało, tak powiem szczerze. Bo tak 4 gwiazdki, a tutaj no tylko te dwa segmenty dały ten unikatowy upgrade, no... Nie powiem, trochę słabo. Okej, turniej. Dwa okrążenia, tutaj ten. Okej, sporo kasy, seria wyścigów, samochody i w ogóle. No to jedziemy z tematem turnieju kolejnego, dwa okrążenia. Po dwa okrążenia na wyścig, cieszy mnie ten fakt niezmiernie mocno. Ale z drugiej strony jest też opcja, że będzie ten, że będziemy też musieli się zmierzyć i... Okej, mamy Honda Civic, Dodge Neon i ten, i mamy coś jeszcze tam, bodajże Toyota Supra. Okej. Ale z drugiej strony to, co chcę powiedzieć, to to, że no jest szansa, że tutaj po prostu będzie sporo tych wyścigów, że będą tak z 4 wyścigi, albo nie wiem, 5 wyścigów. Chociaż z tego co pamiętam, to chyba ten, w Undergroundzie maksimum to na turniej to są te 4 wyścigi, a taka norma to są... Nie, w sensie, że ten, że są po prostu wyścigi, że są po prostu turnieje!
Okej, ta Celica mnie chyba nie lubi. Chyba mam takie wrażenie, że Celica mnie chyba jednak nie do końca lubi. Dobra, trzeba gonić! Ale to, co chciałem powiedzieć, to to, że po prostu że w Undergroundzie są turnieje albo trzy wyścigowe, albo czterowyścigowe. Ale mam serio wrażenie, że mnie tutaj Celica naprawdę ostro nie lubi. <clears throat> Ja ją lubię, ale ona mnie niekoniecznie już. Dobra, to teraz by się przydało przebić tutaj przez tutaj chłopaczków i coś ogarnąć jakiegoś w miarę fajnego. Dobra, na przykład jakieś nitro, a teraz trzeba by było dogonić tą bodajże Suprę. O, Suprę, nawet mi się w tabeli pokazał teraz w tym momencie. Jak na zawołanie, no! Aaaa! Restart. Dobra, powiem, że tak, generalnie ten wyścig się nie udał i o, teraz head start dla odmiany wyszedł. Dla odmiany teraz wyszedł head start i okej, postarajmy się teraz nie popełnić jakiegoś durnego błędu. Nie chcę popełnić teraz jakiegoś durnego błędu po raz kolejny, bo jednak no z drugiej strony no wszystko fajnie, pięknie, ale ilość błędów, jaka się teraz namnożyła z racji tego, że mam Celikę, no to jednak to jest tutaj taka trochę lekka kpina moim zdaniem. Moim skromnym zdaniem to jest tutaj trochę lekka kpina. To, co się tutaj teraz dzieje w tym momencie. No, dobra, musiałem teraz tędy pojechać. O, tam ktoś się wypierdzielił z tego, co widzę na minimapce. Ktoś się obrócił, tam kogoś coś załatwiło. I okej, pyk, jedziemy spokojnie i dobra. Coś się udało ogarnąć. Nie powiem, że nie. Dobra, ciach i teraz coś tutaj jedzie. Nie, nic nie jedzie, także można ładnie ściąć tutaj ten zakręt. Okej, czysta sekcja, nawet się udała jakimś cudem. Okej, to teraz byle trafić w skrót, byle tutaj zyskać parę cennych setnych sekundy i... Ło! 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 Dobra, tam było trochę za gęsto, żeby tam kombinować jakieś dziwne wiksy. Dobra, ciach i dobra, coś tutaj z naprzeciwka? Nie, nic z naprzeciwka nie jedzie i dobra, cieszy mnie to niezmiernie mocno i... Okej, ciach. I ktoś mi tam ewidentnie siedzi na ogonie, no. Ktoś ewidentnie tutaj czai się na moją pierwszą pozycję. Toyota Supra się czai. I okej, kto będzie lepszy? Czy będzie lepsza Celica, czy może jednak Supra? Dobra, wiecie co, wywalę całe nitro. I szósty bieg nawet się udało wrzucić i ten, 260 pojechać, ale... Dobra, chyba jednak Celica się nie prowadzi aż tak dobrze, tak jak to bym obstawiał. Także no niestety, ale no... Trochę mnie ta informacja smuci. Bo jednak mimo wszystko mam wrażenie, że Celica jest taka trochę ociężała mimo wszystko na zakrętach, że jest tutaj no... Taka ciężka, taka niezbyt zgrabna, jeśli chodzi o pokonywanie zakrętów. I to mnie dość mocno smuci. Jak wezmę Acurę RSX, to będzie inaczej. Mam nadzieję przynajmniej taką. A przynajmniej z tego co pamiętam, to zawsze było inaczej, jeśli chodzi o ten. Zawsze było fajnie, jeśli chodzi o jazdę Acurą RSX. Także no myślę, że w tej materii wiele się nie powinno zmienić. Dobra, startujemy i proszę bardzo. Piękny start, ostry, do początku już od razu. Nie ma pierdzielenia się z tematem.
Okej, no to tak. I znowu dwa okrążenia. I spróbujmy to jakoś w miarę fajnie pokonać, w miarę jakoś sensownie. Dobra, no to ciach. I tutaj ciach, dobra. Udało się ściągnąć dwa zakręty, także no, jeden problem na razie z głowy. Chociaż nie, ten problem się powtórzy na drugim okrążeniu, bo to przecież wyścig po okrążeniach, a nie sprint. Także no niestety, ale tutaj będziemy mieli jeszcze trochę problemów jednak mimo wszystko z tym wszystkim i... Dobra. Teraz się zastanawiam, czy pojechać na tym drugim okrążeniu też skrótem, czy może niekoniecznie, czy ten skrót na pewno mi tak dużo da, jak to bym przewidywał i dobra. Pięknie, jakoś się udało tutaj to i... No, Celica, nie trać kontroli, nie trać kontroli. Kurczę, no powiem, że naprawdę Celica ma tutaj teraz strasznie mocną tendencję do utraty kontroli nad sobą, ten... W sensie, że nie daje się kontrolować, ale o tym już chyba ten mówiłem parę razy. O, ktoś się tam wypierdzielił, dobra. Jest dobrze, mam przynajmniej względnie bezpieczną sytuację. Okej, tym skrótem to na pewno pojadę, ale pytanie, czy tym drugim też, czy z tego drugiego skrótu też skorzystam, czy może raczej niekoniecznie. Dobra, wiecie co, może jednak dla bezpieczeństwa pojadę bardziej okrężną, ale z drugiej strony szybszą i bezpieczniejszą drogą. No, tyle mi z tego bezpieczeństwa wyszło, że prawie nic. Niby alternatywne rozwiązanie, ale z drugiej strony... Dobra, wiecie co, nitro. Nitro się weźmie i... O! Shit, shit! Nie, wiecie co, ja naprawdę zmieniam Celikę po tym turnieju. Bo mnie już to powoli zaczyna trochę denerwować. <clears throat> Nie powiem, że mi się to bardzo nie podoba, to co właśnie ten samochód wyprawia. Niby wszystko fajnie, niby taki dobry... Fuck! O! Wow, znaczy nawet jakoś na prosto udało wyjść. Jakimś cudem na prostą się udało wyjść, co mnie trochę dziwi, trochę mnie to cieszy. Nie powiem, że jest nawet fajnie. Okej, 8000 reputacji i nic nowych unlocków. Dobra, mam nadzieję, że to będzie ostatni wyścig. Proszę, ostatni wyścig. Już mnie nawet nie interesuje to, jak sobie Celica radzi na drifcie. Już po prostu mnie to nie interesuje. Mam to gdzieś po prostu. Bo wątpię, żeby sobie dobrze radziła właśnie w konkurencji driftu. Śmiem w to bardzo, ale to bardzo mocno powątpiewać. I w sumie nawet uważam, że sobie w ogóle nie radzi w drifcie, także no... O! Dobra, fajnie, start się jakoś w miarę uda, ale z drugiej strony no ten, no. Marne to pocieszenie jest. Marne, ale to bardzo marne pocieszenie. Bo przecież ten samochód jest słaby! Okej, no może ma niby tam swoje zalety, tam niby tam nawet jeździ się prowadzi, ale to z drugiej strony... Dobra, nie. Nie prowadzi się tak dobrze, bo ma tendencję do nadsterowności. A taką srogą tendencję do nadsterowności, także no... To mnie bardzo martwi. I bardzo mnie to nie cieszy tak dla odmiany. Dobra, to może... Dobra, trochę nitro jeszcze sobie dowalę i... Ło, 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 no, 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 no! No i kurde, no i walę po wszystkich ścianach normalnie, no. Kurczę, no ja to się spodziewałem, że to będzie wszystko fajnie, wszystko będzie elegancko, że tutaj będzie cacy i w ogóle wszystko będzie pięknie. A tutaj niestety, ale srogo się teraz w tym momencie pomyliłem. No nie jest tak kolorowo. Na selikowym rejonie. What? Na selikowym rejonie? Serio?
Naprawdę? Nie, no chyba sobie jaja robicie. Że ja takie coś słabe, że ja coś takiego słabego powiedziałem? Selikowy rejon? Nie, naprawdę, to była beznadzieja już, no. Nie, po prostu wiecie co, powiedzmy, że tego nie było. Powiedzmy, że tego po prostu nie było. Ale w sumie ten, tak teraz myślę sobie, to ten. To blokują mi się jeszcze kolejne upgrade'y. I tutaj coś się może zmieni, jeśli chodzi o sterowność Celiki. Może nie będzie taka ociężała, może będzie się trochę stabilnie prowadziła. Poczekajcie, bo mi się odblokuje na pewno ten, redukcja masy. Odblokuje mi się też... Czekajcie, zawieszenie bodajże? Nie, zawieszenie chyba nie. Tak, zawieszenie mi się odblokuje chyba. Nie. Tak. Nie, tak, nie, tak, nie. O, koniec turnieju. Okej, 8000 reputacji. Paski poziom drugi. O, to jeszcze... Redukcja masy. O, zawieszenie, no rzeczywiście dobrze mówiłem. Dobrze mówiłem, miałem rację, zawieszenie nam się odblokuje. Dobra, no to poprawiamy osiągi. I zobaczmy, może z tymi upgrade'ami odnośnie sterowania to ten. Coś się poprawi, czy może niespecjalnie? Okej, jeszcze bardziej obniżamy zawieszenie i okej, jakie tutaj mamy części? Okej, może... A ten pakiecik sobie wezmę, bo mam taką możliwość. Pro Performance, Nitro lepsze. Okej, nos! Już nie będę powtarzał suchara związanego z nosem, także no daruję. Daruję sobie już po prostu to... O kurde, niedługo będą upgrade'y trzeciego poziomu w kolejnym turnieju już odblokowane, także no... Będzie fajnie! Będzie fajnie, będzie elegancko! Okej, coś jeszcze tutaj... Aha, tylko winyle się odblokowują. Dobra, zobaczmy. Knockout, drift. Dobra, spróbujmy w drifcie. Okej, tutaj pyk, jedziemy z driftem, jedziemy z tematem. No i zobaczmy, jak sobie Celica radzi w drifcie. Coś czuję, że to będzie tragedia z jednej strony, ale z drugiej strony dam szansę mimo wszystko temu autku. Kurde, te felgi naprawdę ładnie wyglądają. No w sumie chyba jedyne sensownie wyglądające OZ-ki, jeśli przynajmniej w tej grze. Okej, dobra, zobaczmy, jak to się prowadzi. Dobra, z napędem na przód może być trochę ciężko, jeśli chodzi o temat driftów, ale z drugiej strony, no... Zobaczmy, może nie będzie... A, fuck! O fuck, musiałem naprawdę zahaczyć tam teraz w tym momencie. O shit. Jeszcze takie coś. Jeszcze takie coś poważnie. Czy wy jesteście poważni ludzie? Okej, 17 tysięcy, no nie będzie łatwo to nadrobić. 22 tysiące, no jeszcze lepiej, no. Trzeba dupnąć jakiś porządny drift. Ale z drugiej strony, no, tak trochę mam wrażenie, że może być trochę ciężko, jeśli chodzi o porządny drift, jeśli chodzi o ten samochód, bo wiecie, napęd na przód i te sprawy i... Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. No, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, idzie jakoś, 13 tysięcy. Nie jest źle. Dobra, 40 tysięcy, no już jakoś się walkę udaje nawiązywać, także no... Jest to jakieś pocieszenie. A ja nie w sumie też tak patrzę, to oni driftują samochodami z napędem na przód, także no... Nie powinienem czuć jakoś, nie wiem, szczególnie gorszy z tego powodu teraz, że tutaj driftuję właśnie, że tutaj teraz się decyduję na mękę właśnie tutaj Celiką i... Nie, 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 nie! O! Come on, no taki ładny drift, no tyle punktów przepadło, no!
Dobra, generalnie sytuacja wygląda tak, że Celica nie jest jakoś specjalnie dobrym autem do driftu. No bo w sumie ten. W sumie napęd naprzód mówi sam za siebie. O! No fuck! Ej, no bez jaj, no nie może być tak aż tak źle, no. Dobra, spokojnie, uda się! Dobra, śmiem powątpiewać, że się uda. Śmiem powątpiewać, że się uda. Dobra, ciach. O, o, o. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, jeszcze troszkę, jeszcze trochę, pociągnij, jeszcze troszkę, jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę i nie zepsuj tego, nie zepsuj tego, nie zepsuj tego i... Dobra, nie. Jeszcze raz. Jeszcze raz, spróbujmy jeszcze raz. Może to się uda, może to się uda. Okej, dobra. I teraz ciach. O kurde. A tam 1300 to tam, co to za przewaga jest tam? Co to za przewaga, bo zaraz tutaj ten, no właśnie, 16 tysięcy, dobra, nie strać tego. Dobra, pięknie, nie udało się tego stracić. W sensie udało się tego nie stracić, nie udało się, udało się tego nie spieprzyć, także... No, cieszy mnie to mocno. Okej. Dobra, nawet czyste okrążenie się udało jakimś cudem teraz ogarnąć. Także to też mnie mocno cieszy. Nie powiem, że nie, ale jestem bardzo pocieszony tym faktem. Dobra, ciach. Tutaj takie coś, takie coś. O, proszę bardzo. Kurde, za te strefy bonusowe to po prostu tyle punktów leci, że po prostu głowa mała, no. Nie tyle punktów, jeśli chodzi o drift, ale też punkty reputacji i te sprawy. I w sumie za kombinację tej drifterskiej, za robienie efektownych driftów tam, w sensie takich długich w ogóle. Dobra. Udało się. Udało się nie stracić punktów. Okej, jest elegancko. Dobra, no ale z drugiej strony ten. Driftowanie za pędem naprzód to... No cóż. Powiem wam tak generalnie. Demonem intelektu nie jestem, ale z drugiej strony to był naprawdę tragiczny pomysł, no nawet jak na mnie, no. Driftowanie autem z napędem na przednie koła to jednak no... <clears throat> Nie jest coś, co się mogło udać, to nie jest jedna z tych rzeczy, które mają rację bytu i... Ech. Dobra, i tak ładnie było, ale niestety się skończyło, no. I teraz pewnie zacznie się walenie po ścianach. Ale takie srogie walenie po ścianach, coś tak mam wrażenie, że się zacznie teraz w tym momencie. Bylebym tylko nie wygrał, bylebym tylko się sfrustrował. O! O! Właśnie o tym mówiłem! O, ale jakaś ładna 360 się przynajmniej udała tutaj teraz w tym momencie. Tylko szkoda, że przez nią zaliczyłem ścianę. Także no nie jest zbyt fajnie. Dobra, udało się ukończyć. I nawet jakimś cudem wygrałem to.
Flash Pal.
Okej, dobra. I zobaczmy. 50 tysięcy reputacji. Okej, nie jest źle. Clutch Master, AutoZone. Okej, Super Street, okładka magazynu, 7 w drifcie. 7. miejsce w rankingu driftu. Okej. Wszystkie upgrade'y do osiągów poziomu drugiego.
Wicked, dude. You got your ride onto Super Street.
Tak, jestem z tego niezmiernie zadowolony i okej. To tak, mamy tutaj knockouta, draga, mamy tutaj wyścig na torze, ale niestety Celice już podziękujemy i nie wiem, Acurę weźmę jakoś wytuninguję i kurde, osiągi po prostu tak skoczą. W sensie prędkość maksymalna tak ostro skoczy, że po prostu ja pierdzielę, no. To będzie srogie. Ale jak wytuninguję Acurę RSX, to dopiero zobaczycie w następnym odcinku. A póki co, dziękuję wam serdecznie za uwagę. To był Need for Speed Underground. Ja jestem Recek, trzymajcie się i czołem!